Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest osiemnasty odcinek Fajterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś, między innymi o nadchodzących turniejach Tekkena osiem w Polsce, wielkim finale Street Fighter League Europe oraz nowym zwiastunie Dragon Ball Sparking. Zapraszam!
You win.
Już niedługo w pełni ruszają turnieje offline'owe w Tekkena osiem. Najbliższa okazja, żeby spotkać się offline w ramach turnieju, będzie czternastego lutego w warszawskiej Cybermachinie. Będzie to turniej antywalentynkowy. dwudziestego czwartego lutego będziemy mieli okazję spotkać się w Poznaniu z okazji turnieju organizowanego przez lokalną grupę Yomi. I tutaj, co ciekawe, na zwycięzcę czeka bardzo fajna nagroda, będzie to figurka Mokujina. Z kolei trzeciego marca w Sosnowcu odbędzie się turniej w klubie Dekada. Linki do wszystkich wydarzeń znajdziecie w opisie tego filmu, a ja mam nadzieję, że uda mi się pojechać na wszystkie offline'owe turnieje, przynajmniej w najbliższym czasie.
You win.
W poprzednim odcinku zapowiadałem finały Street Fighter League Europe i w momencie, kiedy nagrywam te słowa, ten finał już się odbył i zespół Lorda Venoma Zero Zero Nation wygrał. W wielkim finale pokonał drużynę B M S, która, tutaj warto podkreślić, w sezonie zasadniczym, czyli w fazie grupowej, zajęła pierwsze miejsce.
You win.
Ja co prawda w grach związanych z Dragon Ballem nie siedzę za bardzo, jednak tutaj myślę, że warto wspomnieć o tym, że pojawił się nowy zwiastun Dragon Ball Sparking. I o ile graficznie wygląda fajnie i to, że jest to kontynuacja serii Dragon Ball Budokai Tenkaichi, pokazuje, że znajdzie się na pewno szeroka rzesza odbiorców. Tak, mam tutaj pewne wątpliwości. Pierwsza dotyczy tego, że nazwa gry nie ma powiązania bezpośredniego z Budokai Tenkaichi. Natomiast na końcu zwiastuna pojawia się napis na górze nad tym logo, że to jest część serii Dragon Ball Budokai Tenkaichi. No i jeśli tak, jeśli twórcy muszą w ten sposób informować graczy, że to jest część tej serii, to moim zdaniem pod kątem brandingu poszło coś nie tak, dlatego że jeśli masz markę, którą pielęgnujesz, która gwarantowała Ci wysoką sprzedaż wcześniej i teraz kontynuujesz ją, jednak robisz w pewien sposób rebranding i nie masz nazwy Budokai Tenkaichi, tylko musisz w trakcie zwiastuna informować o tym, że tak, to jest gra z tej serii, no to wydaje mi się, że tutaj Bandai Namco poszło w złą stronę. Co więcej, gdy zajrzałem na stronę Steama, zauważyłem, że w jednym z newsów pojawiła się informacja, że zapowiedziano pierwsze dwadzieścia cztery postacie. Tylko że te dwadzieścia cztery postacie to są wersje Goku i Vegety i wśród nich nie ma w zasadzie nikogo innego. Mamy Goku, wiadomo, S S J, Vegeta S S J, Majin Vegetę, mamy Vegetę w formie małpy, czyli Ozaru, ale pomimo tego, że w samym zwiastunie, w takich małych graficzkach widzimy też inne postacie, tak twórcy uznali, że warto wspomnieć o tym, że będą dwadzieścia cztery wersje postaci Goku oraz Vegety. Łącznie w grze postaci ma być chyba około stu pięćdziesięciu, więc ta tradycja Budokai Tenkaichi jest kontynuowana. Natomiast dziwi mnie sposób, w jaki twórcy chwalą się tymi postaciami, bo wydaje mi się, że na początku powinni pokazać większą różnorodność. Ja jednak, tak jak powiedziałem, w temacie gier z serii Dragon Ball nie siedzę tak bardzo, więc może wy mi powiecie, co myślicie o tym. Dajcie znać w komentarzu.
You win.
Dragon Ball FighterZ to gra, która miała premierę już kilka ładnych lat temu, ale wciąż żyje. Wciąż jej scena e-sportowa jest podtrzymywana przez Bandai Namco. I tak niedawno mogliśmy oglądać finały Dragon Ball FighterZ World Tour dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja co prawda tego turnieju nie śledziłem, natomiast z racji tego, że jest to bardzo duże wydarzenie i związane z bijatykami, chciałem podzielić się z wami wynikami. Zwycięzcą okazał się Hikari, który jednocześnie w zeszłym roku wygrał Evo. Był w stanie rok po roku wygrać tak duże turnieje, więc jest to na pewno bardzo duży sukces tego zawodnika.
Oh my goodness, that seventeen assist is there, and Hikari finds the hit! Wait a minute, is it enough? Is it enough? That's gonna do it, Hikari! Your Evo champ is also the Dragon Ball FighterZ World Champion!
You win.
A na koniec mała errata do filmu, który nagrałem w ubiegłym tygodniu. I co prawda poinformowałem o tym już w opisie oraz w komentarzu, ale uważam, że warto jeszcze tutaj dodać coś w ramach Fighterkowa. Chodzi o film z unboxingu kolekcjonerskiej wersji Tekkena osiem. W chwili, kiedy nagrywałem ten unboxing, myślałem, że kolekcjonerka, która jest w sklepie Bandai Namco oraz w polskich sklepach, jest taka sama, poza drobnymi szczegółami i jakimiś tam malutkimi dodatkami. Natomiast po nagraniu tego filmu zostałem poinformowany, że te figurki Jina, które są w kolekcjonerkach w sklepach polskich, niestety nie mają podświetlenia. Tak więc jeśli chcecie zamawiać tę kolekcjonerkę, zamawiajcie raczej ze strony Bandai Namco. Pamiętajcie, że tam jest ten dwudziestoprocentowy upust, jeśli macie punkty lojalnościowe Bandai Namco i wychodzi tak czy inaczej taniej, więc nie dość, że macie niższą cenę, to macie dodatkowo fajniejszą figurkę.
You win.
To wszystko na dziś. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, zostawiania komentarzy do tego filmu oraz do obejrzenia mojego filmu na temat Tekkena osiem, w którym wypowiedzieli się specjaliści od tej serii. Dzięki, do następnego, cześć!